Pięć działań niepożądanych tabletek antykoncepcyjnych, o których nikt nie mówi. Numer jeden. Atrofia łechtaczki. Podczas stosowania antykoncepcji hormonalnej łechtaczka zmniejsza swoje rozmiary nawet o dwadzieścia procent. Numer dwa. Wulwodynia. Doświadczanie bolesnych stosunków jest zdecydowanie częstsze u kobiet, które stosują antykoncepcję hormonalną w porównaniu do tych, które nie stosowały jej nigdy. Numer trzy. Stany lękowe i depresja. Stosowanie antykoncepcji hormonalnej wiąże się ze zwiększonym ryzykiem wystąpienia stanów depresyjnych oraz stanów lękowych, szczególnie u kobiet, które są w wieku piętnaście do dziewiętnastu lat. Numer cztery. Niedobory pokarmowe, czyli rozwinięcie niedoborów witamin i minerałów, na przykład witamin A, C, E, B sześć, B dziewięć, B dwanaście, ale też minerałów typu cynk, selen, magnez, potas i wiele więcej. I numer pięć. Infekcja H P V. Stosowanie antykoncepcji hormonalnej blokuje naturalną odpowiedź organizmu i naturalną zdolność organizmu do zwalczenia infekcji H P V aż o osiemdziesiąt pięć procent. A przewlekłe infekcje H P V są związane bezpośrednio z zwiększeniem ryzyka rozwinięcia raka szyjki macicy. Oczywiście to wszystko nie znaczy, że Ty rozwiniesz któryś z tych efektów ubocznych, ale ja jestem sto procent za tym, żeby podejmować decyzje świadomie, ze świadomością plusów i minusów danej metody. A jeśli chcesz dowiedzieć się więcej na temat zdrowia hormonalnego kobiet, to jestem tu dla Ciebie i zostań ze mną na dłużej.